Witam w kolejnej części poradnika do gry Enshrouded. W tym odcinku opowiemy sobie o rumianku. Rumianek zaczyna występować w drugim biomie, chociaż tutaj gdzieś nie pamiętam, czy się go też nie znajduje, ale na pewno tu jest bardzo dobre miejsce. Jak już odkryjecie tą pradawną iglicę biesiadnej kniei, to wystarczy polecieć sobie tu. Już wam pokażę. Skaczecie sobie tutaj i tu lądujecie. I tu jest świetna polana, bo tutaj go rośnie dużo, tego rumianku. Tak wygląda rumianek. Rumianek jest w porównaniu do truskawki, która też była na kanale, o tyle lepszy od truskawki, że jesteśmy w stanie robić z niego receptury na wczesnym etapie, a ma podobne działanie. Widzicie, tutaj tego rumianku jest dużo. Jak sobie zbierzecie tych kilka... A tu nawet jest truskawka. O wilku mowa. Jak zbierzecie sobie go tutaj te 5 sztuk, co tutaj rośnie, to już wystarczy teraz, że w rozsadniku sobie weźmiecie... O, tu jeszcze rośnie. Rozmnożycie sobie go w rozsadniku i będziecie mieć go już ile chcecie. Do czego się przydaje rumianek? Ja używam rumianka do dwóch rzeczy. Zaraz wam pokażę. Jak tutaj idziemy do mojej bazy, to zobaczcie, o, jak ładnie sobie zasadziłem rumianeczek wokół drzew. Jego się nie da zerwać. Pokażę ten trik, jak zrobić, żeby te drzewa były w taki sposób ozdobione. W innym odcinku, to będzie z serii budowlanych odcinków, ponieważ no trzeba taki trik zastosować, żeby to było możliwe, bo w tej chwili byście tutaj nie mogli nic sadzić. Więc żeby to zrobić, trzeba użyć takiego triku. Więc po pierwsze rumianek ma bardzo dobrą funkcję ozdobną, a po drugie możecie sobie robić tutaj u farmerki herbatkę z rumianku. Energia, czy to krzepa? Zaraz, gdzie ta? Kondycja. Kondycja i tutaj jest herbatka z rumianku. Odzyskiwanie zdrowia i plus 2 do kondycji daje i trwa 35 minut, więc jest nieźle. Potrzebujecie tylko rumianku i wody, więc po prostu no, jest to łatwa receptura. Natomiast jak zobaczycie tutaj, przejdźmy do truskawki, to daje... Nie, to jest warzywna. Gdzie ta truskawa? Gdzie ta truskawa? To będzie...
Leczenie. Truskawka jest tutaj. Zdrowie i wytrzymałość. 6 zdrowia, wytrzymałość. Jest to mocniejsza potrawa, aczkolwiek no, trudniejsza dużo do zrobienia. Natomiast rumianek jest bardzo łatwy do zrobienia, niewiele kosztuje, bo tylko wodę i rumianek potrzebujemy. I też mamy odzyskiwanie zdrowia plus kondycji. Także no, rumianek jest na takim średnim etapie gry, nie na wczesnym, na średnim etapie gry jest pożyteczny i można sobie go troszkę zrobić, bo nie musimy się wtedy przejmować tym, że nam zdrowie, a właśnie muszę sobie użyć tutaj z truskawki zupki, że nam zdrowie po prostu nie będzie się samo uzupełniać, nie? No, to tyle w tym odcinku i ruszamy na zbieranie rumianku.